Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Babciu, babciu, życzę ci zdrowia, szczęścia, dobrych dni i słoneczka cały czas. Babciu, babciu, kochaj nas.
Dziadku,
Dziadku, życzę ci zdrowia, szczęścia, dobrych dni i słoneczka cały czas. Babciu,
Dziadku,
kochaj nas. Czaruję dla babuni, suknię zdrowe losy, tęczy, plotę piękne włosy. Babciu, droga babciu, to wszystko dla ciebie. Babciu, droga babciu, bardzo kocham ciebie. Dziadusiowi rybę pełną rzekę, pieska na pociechę. Dziadziu, drogi dziadziu, to wszystko dla ciebie. Dziadziu, drogi dziadziu, bardzo kocham ciebie. Dziadku i babciu na pewno wiecie, kocham was najbardziej na świecie. Z wami nie jest straszny świat, żyjcie w zdrowiu nam sto lat. Babciu i dziadku, cóż wam dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu róży kwiat. Babciu, dziadku, żyj sto lat. Dziś dzień dziadków nie psocimy, tylko Że wam życzymy, wy bronicie nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy was serdecznie. Żyjcie długo, nawet wiecznie.
Babcia to nasz skarb, bardzo wiele wart, dużo daje nam, z nią spędzony czas. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamę, mamy, niech ci zdrowie dopisuje, każdy tego chce. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamę, mamy, niech ci zdrowie dopisuje, babciu, kocham cię. Babcia dużo wie, wszystkim dzieli się, bajki czyta nam, więc jej kwiatek dam. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamę, mamy, niech ci zdrowie dopisuje, każdy tego chce. Dziś serdecznie pozdrawiamy babcię, czyli mamę, mamy, niech ci zdrowie dopisuje, babciu, kocham cię.
Jest taki jeden, jedyny dzień w roku, to święto babci i dziadka, łza się kręci wokół.
O tym ważnym święcie dobrze pamiętamy i dla naszych gości widowisko damy.
Szczęścia, zdrowia i słodyczy babci muszę dzisiaj życzyć.
W poniedziałek pomyślności, a we wtorek kaw radości.
W środy, w czwartki precz zmartwienia, niech i w piątki strapień nie ma.
Na soboty i niedzielę życzę odpoczynku wiele.
To nie koniec życzeń, jeszcze emerytury życzę Ci większej.
Żyj sto lat i więcej, droga ma babuniu, i mów do mnie, kochana wnuczuniu. Niech ci życie płynie miło, żeby ci też trosk ubyło.
Dużo rozwłóczkę, babciu kochana, może Ci pomagać z wieczora i z rana. Dla mojej babci ciasto przygotuję, a potem ją mocno, mocno ucałuję.
Babciu najdroższa, odpocznij sobie, żebyś dla prawnuków miała jeszcze zdrowie, bo kto moim dzieciom bajeczkę opowie?
Słuchaj sobie radia, popatrz w telewizję, a ja Ci życzenia na ekranie przyślę.
Pomyśl, babciu, o sobie, poczytaj gazety, zrób sobie fryzurę jak młode kobiety.
Na lato nowy leżak Ci sprawię.
Odpocznij sobie w cieniu na trawie.
Jeszcze prosimy teraz na następne parę lat podarujcie swoim wnukom worek pełen dobrych rad.
Z babcią jest zawsze świetna zabawa. Na wszystkie pytania wnukom odpowiada. Babcia nie krzyczy i nie strofuje, pyszne obiady wnukom gotuje.
Pozwala mieć w domu i kota, i psa, a za dobry świat jasną nagrodę da. Dobrze mieć babcię, bo ma złote serce, a my co jej damy? Miłości więcej. Kochana babciu, kochany dziadku, przyjmijcie od nas najlepsze życzenia, zdrowia i radości i marzeń spełnienia.
Babcia Hela stała już, idzie na ławeczkę. Zaraz przyjdzie Zosia też, tylko zje bułeczkę. Wiesia chustkę wiąże już, Jadzia laskę bierze. I siadają razem tu, żeby wszystko wiedzieć. I siadają razem tu, żeby wszystko wiedzieć. Babuszki, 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 staruszki. Babuszki, babuszki, nasze dobre duszki. Babuszki, babuszki, plotki wasze znamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy.
Hela, zobacz, Jadzia usiadła na twoim miejscu. A Zosia? Zosia w ogóle przyszła na czas i nawet się pyta.
Kto do kogo przyszedł dziś, co wrzucił do zupy? Gdzie się Jolka wybrała, co mąż Hani kupił? Jakim autem jeździ dziś ten Czarek z parteru? Ilu chłopców Asia ma, jednego czy wielu? Ilu chłopców Asia ma, jednego czy wielu? Babuszki, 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 staruszki. Babuszki, babuszki, nasze dobre duszki. Babuszki, babuszki, plotki wasze znamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Bardzo was kochamy. Bardzo was kochamy. Babuszki, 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 staruszki. Babuszki, babuszki, nasze dobre duszki. Babuszki, babuszki, plotki wasze znamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy. Chociaż ciągle pouczacie, bardzo was kochamy.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto.
W dniu waszego święta pragniemy podziękować wam za to, że po prostu jesteście przy nas. W naszych myślach towarzyszycie nam w chwilach szczęścia i wtedy, gdy potrzebujemy rady.
Jest tyle słów przeróżnej treści i właśnie dobrać się próbuję. Myślę, że w jednym to się streści, co chcę wyrazić, to dziękuję.
Może to mało i zbyt skromnie, lecz właśnie skromność nam pasuje. Z całego serca i ogromnie za wszystko babciom i dziadkom dziś dziękuję.
Dziękujemy Ci, babuniu, całym sercem!
Za dzieciństwa jasne chwile najpiękniejsze. Za, rad- za radość życia mądrze uczuć.
I życzymy pra, pra, prawnukom. Dziękujemy Wam, babuniu ukochana.
Za biegagę, za płakagę, za troskagę.
Z życzeniami dzisiaj do Was przychodzimy. Dużo, dużo zdrowia i zadowolenia z wnuków życzymy.
Dzisiaj nasze babcie całujemy w rękę. A kochanym dziadkom zaśpiewamy piosenkę.
Niechaj babcia razem z dziadkiem cieszą się wnukami. <clears throat> Niechaj zdrowo, szczęśliwie żyją razem z nami.